Porucznik Stanisław Grabda, pseudonim Bem, pośmiertnie mianowany na wyższy stopień wojskowy. Uroczystości upamiętniające odbyły się w Chmielniku, z okolic którego pochodził. Legendarny żołnierz Narodowych Sił Zbrojnych i Armii Krajowej został skazany na śmierć przez komunistów. Do dziś nieznane jest miejsce jego pochówku.
A jednak Stanisław Grabda, mimo tych tortur, mimo tych przeciwności, mimo tego bestialstwa komunistów, zachował dumę, godność i niezłomność.
Chmielnik dziś oddaje cześć tym, którzy z tą ziemią byli związani, ale też symbolicznie wszystkim tym, którzy byli przez wieki jako patrioci związani z polską ziemią.
Jest tym, którego nie odnaleźliśmy. Dziś chcielibyśmy taką notę identyfikacyjną wręczyć rodzinie, krewnym.
Zaskoczenie i wzruszenie, że tyle ludzi podjęło inicjatywę pośmiertnego awansu Stanisława Grabdy na kapitana, że tak pięknie przygotowano uroczystość.
To jest niestety ostatnia nominacja pośmiertna, bo więcej już awansów nie da się więcej zrobić wyżej. I myślę, że to jest takie upamiętnienie i oddanie mu hołdu.
Takie uroczystości odtwarzają nam historię ludzi, którzy mieli być zapomnieni, mieli nie istnieć, są teraz właśnie przywracani.